Historia antykwariatu zaczęła się w 2010 roku. Mamy 14 lat błąkania się po mieście. Ale jeżeli ktoś mówi o historii płyty winylowej, powrocie płyty winylowej do Inowrocławia, no to to miało miejsce 14 lat temu, ponieważ zaczęliśmy głównie od książek i płyt winylowych. Pierwszy jakby zaczątek, ten towar, który był, to były moje prywatne płyty winylowe. Nie znaliśmy jeszcze wtedy tak naprawdę ani cen, ani poziomu sprzedaży. No, była przygoda. Rozpoczynaliśmy pod szyldem Cuiavia Felix, czyli Szczęśliwe Kujawy z moim przyjacielem Waldemarem Chorążyczewskim. Później mieliśmy ten antykwariat sklonowany również w Bydgoszczy na ulicy Ducha. Później się podzieliliśmy z moim przyjacielem, on wziął Toruń, ja zostałem w Inowrocławiu. No i tak się w tym Inowrocławiu błąkam, czyli najpierw była ulica Dworcowa po jednej stronie, potem Dworcowa 13 dość długo. Była ulica tutaj obok nas Kościuszki, praktycznie po drugiej stronie ulicy była ulica Rybnicka, to wszystko w jednym ciągu. Teraz jesteśmy na rogu ulicy Kościuszki i Kościelnej. Chyba taka najlepsza lokalizacja, w sensie, że jesteśmy z dwóch stron widoczni, no ale ze względu na to, że i tak centrum miasta praktycznie nie funkcjonuje tak handlowo, to chyba nie ma znaczenia, gdzie jesteśmy, ważne, że w ogóle jesteśmy. I kiedy już nie ma siły na to, żeby utrzymać ten antykwariat, to go na chwilę muszę zamknąć, a potem znowu gdzieś tam wraca. Na przestrzeni lat zmienił się profil troszeczkę. Był taki moment, że mieliśmy już i 20 tysięcy książek. W tej chwili tych książek jest dużo mniej, pewnie może z 1000, ale no niestety rynek zmienił się tak diametralnie, że dzisiaj zapychanie przestrzeni książkami z stricte takiego handlowego punktu widzenia praktycznie no nie ma prawa bytu. I dzisiaj środek ciężkości jest na części muzycznej, czyli mamy bardzo dużą część związaną z płytami CD, płytami winylowymi. Płyty CD w dużej części pozyskaliśmy również dzięki uprzejmości spadkobierców po Radiu I. No, tak jakoś się porobiło, że jesteśmy już teraz 2 lata. Ilość klientów się nie zwiększyła, ale frajda jest zawsze ta sama. Inowrocław jest specyficznym miastem, ale chyba jak większość średnich i małych miast No, kultura gdzieś tam jest na miejscu trzecim, ale mamy tych naszych wiernych od 14 lat, ale również mamy bardzo dużo teraz takiego, ja to się śmieję, nowego narybku, ale młodych ludzi, którzy wynoszą zainteresowanie dobrą muzyką, winylem z domu. Bo to jest tak jak z czytaniem książek. Jeżeli nie czytamy dzieciom, jeżeli ich nie mobilizujemy, to one wtedy też nie sięgną tej książki, ale też muszą widzieć, że my to robimy i że my również czytamy. To dla nich jest wtedy normalne. To samo jest z płytą winylową, z płytą CD, z kasetą magnetofonową. Przychodzą młodzi ludzie, którzy wynoszą to od swoich rodziców, czasami od dziadków, ale mają w sobie ten zaczyn, a później to już samo idzie. Jakoś tak się zrobiło, że jest fajna grupa młodych ludzi również w naszej szkole muzycznej teraz, pasjonatów. Oni nas tutaj regularnie odwiedzają. No ale cały czas jednak bazujemy na tej grupie, powiedzmy około 100 klientów, którzy wiernie towarzyszą nam, gdzie byśmy nie byli. Nasz antykwariat jest czynny praktycznie codziennie z wyjątkiem niedzieli, od 10 do 17 w dni powszednie, w soboty do godziny 13. Znajdujemy się w pobliżu rynku, schodząc z rynku w kierunku kościoła Krzyża. To jest ulica Kościelna, jesteśmy po prawej stronie, to jest narożnik z ulicą Kościuszki. Tutaj są blisko parkingi, niedaleko nas jest również szkoła muzyczna, Biblioteka Miejska Kasprowicza, to wszystko jest tutaj razem. No, dojechać można do nas po prostu raczej chyba tylko samochodem, bo tutaj autobusy zatrzymują się przy ulicy Staszica i przy ulicy Świętokrzyskiej, więc to i tak trzeba dojść albo dojechać autem. Zapraszamy wszystkich serdecznie, którzy odwiedzają Inowrocław. Mamy również taką grupę kibiców z uzdrowiska, którzy przyjeżdżają i chętnie odwiedzają takie miejsca jak antykwariat. A na pewno możemy się pochwalić wydawnictwami, których próżno szukać w dużych miastach, które są już przetrzepane, że tak się brzydko wyrażę, z dobrego towaru, a u nas jego jest naprawdę sporo. Zapraszamy.